Jesteś mój śmieciu. <laughs> Co to jest za gra cudowna? Witam was serdecznie w kolejnym materiale solo na tym kanale. Tym razem z gry, której nawet się ja nie spodziewałem, że kiedykolwiek zagram, bo nie wiedziałem, że nawet taka gra istnieje, gdzieś mi wyskoczyła na TikToku. Gra opowiadająca o wiewiórce, która nauczyła się używać broni. Squirrel with Squirrel, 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 Squirrel. Wiewiórka z bronią. Witam was serdecznie. <laughs> Nie wierzę, że coś takiego w ogóle powstało i ma jakąś muzyczkę z ala Jamesa Bonda, <laughs> więc, więc jestem ciekaw, co to k***a będzie. Widzę już w tle jakichś agentów specjalnych, więc przejdźmy do tej pięknej produkcji. Pamiętajcie, zostawcie lajka, zostawcie suba, jeżeli materiał wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej takich głupich k***a gier, napiszcie mi w komentarzu jakieś propozycje, ja z chęcią je obczaję i nagram. I, I tyle. Przejdźmy do tej pięknej produkcji. Co to, co to się tu przygotowało? Pamiętajcie, że też są filmy bez cenzury dla wspierających coś. Polecam serdecznie sprawdzić. Okej, jakieś pole siłowe, top secret widzę jakieś rzeczy. I nagle wiewiórka, okej. Domek. O, <laughs> zobaczyła, że to żołądź, okej. I się wjebała oczywiście. Aha, ja już chodzę, okej, dobra. <laughs> Jaka fajna, jaka fajna jest w ogóle ruszanie się tą wiewiórką. Pru, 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 pru. Jak ona, <laughs> jak ciągnie. Co ja mam? Try pulling for the grab. Próbuję to ciągnąć. Okej, dobra, coś otworzyłem. Coś pociągnąłem. Co mogę z tym zrobić? <gasps> Mogę tym rzucać. Cyk. Nice. <laughs> Jak to niosę na rączkach. <laughs> Ja pier... I odpaliliśmy właśnie, wyłączyliśmy pole siłowe, dzięki czemu możemy zabrać nasz piękny złoty żołądź. Zobaczmy, co się stanie, jak to weźmiemy. To się obniży do nas, czy nie? Nie, nie obniży się, musimy tam skoczyć. Ops. I bierzemy sobie żołądź. Prosto do pyszczka. <laughs> Och, tu chodzi. I alarm się odpalił, okej. Jakieś drzwi się otwierają. Czy tam będzie broń? Jakiś ziomek tutaj jest. O nie, przyłapali nas, kurwa, na kradzieży. O nie, to tylko wiewiórka, to spokojnie, to wyłączam alarm. O, chłopca mi najebać! <laughs> On się serio potknął? <laughs> Bez muzyki jest tak dziwnie, jednak muszę muzykę włączyć z powrotem. <laughs> Od razu lepiej. <laughs> Muzyka jest jakiejś jakuzy. <laughs> Jak tę broń trzyma. Wow, jaki odrzut to ma. <laughs> Możemy jakoś wyjść? Okej, mogę sobie otworzyć. Przeładuję sobie szybko jeszcze. Oho, oni mają też broń. Oj.
Puf! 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 Enemy has been stunned. O kurwa, takedown mogę zrobić! Nie mam amunicji. Aj, aj, aj! Nie mam amunicji, nie mam amunicji! Aj, zabiją mnie, zabiją mnie, zabiją mnie. Dobra. I takedown, takedown, takedown. <laughs> Pomachał. Nie wiesz, o co tu chodzi. Co mam pod F-ku? Mam pod F-ku spowolnienie czasu, co ty pierdolisz? Aha, nie mogę tego. Aha, czy jak się spinamy, to nie możemy użyć broni, okej. Dobra, to pamiętamy. Jak ona fajnie sobie skacze, jedna. O kurwa, mogę sobie double jumpa robić. Dobra. Okej. O kurwa, mogę double jumpy sobie robić na broni, nie wierzę w to przecież. To jest cudowne. To nie, to jest pojera, to jest szczerze, szczerze, nie wiem, nie wiem na tak to określić. To jest chora gra. Chora gra, ale strasznie mi się <laughs> podoba już. You can activate hyper focus. To wiem właśnie. Pyk! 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 Kur... Takedown! Nice. Mogę teraz ich dobić? This will give you reload energy. O nie! Wyjął mi! Nie! Wiewiórka! Nie! Prosto do lawy, kur... Nie! Mamuzi, mamuzi, ja pier... Mam... <laughs> Jak ona to słodko trzyma, kurwa! No nie wierzę przecież, co tu się dzieje. Dobra, kur... Jesteś mój śmieciu. <laughs> Ja pier... Co to jest za gra cudowna? Chłop jak się wygiął w ogóle. O co tu chodzi w tej grze? Blokowałem przepaskę na oko. <laughs> Jaki ziutek zajebisty. Okej, wychodzę do góry. Nie pier... że ta gra ma otwarty świat. Nawet mi nie mów. Jakaś pani w ogóle biegła jak flash. Jak oddychaj. <laughs> Jak brzuszek lata do góry. Oho. I to agent jest jakiś. On zamyka. Samochód mi zamknął! Ty śmieciu! <laughs> Nie pier... że będę miał jeszcze samochód. dwanaście złotych żołędzi, czterysta zwykłych. Okej, idziemy ze złotego żołędzia. Czyli będziemy po prostu musieli chodzić po mieście i zbierać żołędzie. No nie wierzę, że jest otwarty świat jeszcze w tej grze.
<laughs> Kobe! Co, zabijesz mnie? Cześć! O, jestem wiewiórką. Podobam ci się, jestem wiewiórką. A ty też będziesz mi się, będę ci się podobał? O, zdjęcie mi robi, jebany! <laughs> Jak dał mi żołędzie! Ja! Mogę być słodką wiewiórką, mogę zdjęcie robić, będą mi dawać rzeczy? O, dał mi też żołędzie. O ty kur... Nie, nie, zostaw mnie! O! Nie! Zostaw wiewiórkę! O, to jest otwarte, okej. O kurwa, podłoga to lawa, witam. Okej, nic nie widzę, wpadłem do lawy właśnie. Mm, biedna wiewiórka. Daj mi żołędzie, proszę cię, potrzebuję żołędzi. Daj mi żołędzie, daj mi żołędzia, no daj mi żołędzia, proszę. Podskocz, kurwa, daj mi żołędzia. Patrz, mogę się go przyczepić. Złamałem mu kurwa kark. Jesteś mój, jesteś mój, jesteś mój! Jesteś mój, śmieciu! Łamię ci kark! Iść! <laughs> Hahaha, i co teraz? Co teraz? O, tak, to ja, wiewióreczka z bronią. Mi dasz mi żołędzie? Daj mi kurwa żołędzie, powiedziałem. Czyli mogę normalnie ludzi grab- ograbiać normalnie? Mogę do koła podejść i powiedzieć, e, śmieciu, daj mi pieniądze? Nie pier... Witam serdecznie, jestem słodką wiewióreczką. Cześć, jestem słodka wiewióreczka. Cześć, daj mi pieniądze. <laughs> Nie wierzę, nie wierzę, kurwa, w to, co widzę. Sobie odłożymy tego machine guna, bo machine gun jednak fajniejszy mimo wszystko. I rzucimy sobie tam. Okej, dobra. Biorę sobie złotego żołędzia. Ops. Nie, no wpadłem tutaj, no nie wierzę. Pomiędzy łóżko wpadłem, no co za bezsens jebany. Dobra, i to mi się co tu zrobiło? Tutaj. <gasps> Na górze. Dobra. Sweterek. <laughs> Mam sweterek. Mam jeden sweterek. O kurwa, mam piżamę jednego tego. <laughs> Jaka słodka wiewiórka, kurwa, no nie wierzę przecież to, co widzę. Coś może być fajnego. Jest, no kurwa, witam serdecznie. Przepraszam panią, przepraszam panią, przepraszam. Masz jakieś pieniądze? Ty mi kurwa żołędzie. No, witam serdecznie. Po co mam w ogóle biegać po miejscówkach, jak mogę po prostu kraść? Spierdaj. Oj, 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 wyrzuciłem troszeczkę. dwanaście potrzebuję złotych żołędzi, okej. Dobra, skoro są drzwi zamknięte, czy mogę wybić szybę po prostu i wejść sobie przez drzwi? A czy w zasadzie się przez okno? Nie pier... Jezu, mogę. Ta gra jest boska. O kurde, do kibla wpadłem. Witam. O, jest złoty ten żołądź. Dobra, kurde, już idę.
Okej. Witam, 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 żołądź, witam. Go, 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 go. Nie ma to jak wiewiórka łykająca żołędzia na ekranie. Dajcie mi znać, widzowie, w komentarzach, jak się wam podoba w ogóle gra, bo jestem ciekaw waszej opinii tego, co tu się odpiernicza. <laughs> Bo ja jestem zakochany na razie tego, co tu się dzieje. W ogóle jakie ja mam budki w ogóle teraz zobaczyłem. <laughs> Jakie ja stópki w tej piżamce. Dobra, biorę tą broń, bo mi się przyda, obstawiam. Sobie skoczę po tę broń. Spróbuję do tej chaty w ogóle wejść, wrócić, spróbuję tam do środka, bo jestem ciekaw, serio, co tam może być? Było tędy gdzieś? Dobra, nieważne, wrócimy po prostu do chaty na naokoło. O kurwa! Do spania, gdzie mi idziesz, człowieku? Do kogo ty skaczesz? Inside glasses, nie pier... żeby miał jeszcze okulary. <laughs> Jaki słodziak. O, fajnie. Nie było, nie było widać tego zaje... Po prostu tam, że go nie widać w ogóle. Ta gra jest przepiękna. Przepiękna jest ta gra. Plecy cię bolą chyba, co? Czy ja mogę ci naprostować kark? Nie pier... To zadziała. Nie pier... <laughs> Serio, to tak zadziałało? Czy mogę mu kark naprostować i może sobie dalej ćwiczyć? Ja pierdolę, nie wierzę. Ta gra jest przepiękna. Śmieciu! <laughs> To jest zbyt piękne przecież, żeby było prawdziwe to, co tu się dzieje. Kto na to wpadł? Nie, dobra, rakietnicę mogę mieć, to jest G G. Jakaś rampa w ogóle pojebana, co tu się dzieje? Top hat. Ja jeszcze mogę mieć czapeczkę do tego. Mogę was powiedzieć, że ci dawaj im pieniądze? Ej, daj im pieniądze, śmieciu. Dałeś mi tylko dwa! Powiedziałem, kurwa. Chłop mi dał tylko dwa żołędzie. O, jeszcze się wypierniczył. Miał więcej nawet! Co za szmata! Spi... stąd. <laughs> Znowu się potknął i znowu wypuścił więcej żołędzi. Idiota. I znowu. <laughs> Już też nie będę tam biegł po to. Mogę to wypierniczyć w powietrze? Te, te? Big Firepower. Może to w zlewie te wybuchowe to było potrzebne tutaj. O, albo stąd wezmę. Próbujmy to wysadzić. I dół. Proszę pana, niech się pan lepiej odsunie. Proszę pana. Niech się pan lepiej odsunie, proszę pana. Jak go wyjebało. No dobra, wywaliło to i co teraz? A gdzie jest to jedzenie? Ej, tu było też wybuchowe, po co ja tam biegłem? Okej, czy teraz muszę im ponakładać to, że mieli jedzenie. Gdzie zaraz te <laughs> kotlety wyjebało? Przepraszam panowie, nie widzieli państwo może kotletów? Przepraszam. Ładowanie!
I finisher. Puść! Jestem najlepszą wiewiórką na dzielnicy, nie zadzierajcie ze mną. Mam czapeczkę, mam piżamkę, nie zadzierajcie ze mną, rozumiecie? <laughs> Nie wierzę, co to jest za gra. Jeszcze mi chciał slapnąć niby, co za cienias w ogóle, weź spierniczaj, co to było? Chłop, co chciał wiewiórkę z gnatem slapnąć po prostu, co za ułom. Gdzie są kotlety teraz, moje pytanie brzmi. Ej, dobra, nie znajdę tych kotletów, wywaliło je gdzieś. Daję pieniądze mi. Po co wypuściłeś telefon? Ej, mogę zabrać ten telefon? Mogę. Squirrel Facts. Use. pierwszego stycznia National Squirrel Appreciation Day. Nice. Czyli mogę po prostu sobie ciekawostkę przeczytać. Dobra, wejdę sobie na maszt. Mogę coś zrobić na maszcie? Odblokowałem coś. Czy oni zrobili odblokowywanie miejscówki jak w Asasynie? Odkrywanie rzeczy jak w Asasynie. Tu jest czapka i tam gdzieś jeszcze jest sukienka. Okej, to idziemy tam. Gdzie jest moje, moja spluwa? Idziemy po czapkę, a potem idziemy po sukienkę. Cześć. Tort muszę mu przynieść! Czy ja mu tam dorzucę ten tort? Nie ma chuj. Chociaż? <laughs> Jeszcze raz muszę po niego iść. Ej, zaliczyło mi! Dostał tort! <laughs> Ui! Pokaż czapkę. <laughs> Nie wierzę, jaką mam czapeczkę zajebistą. Hopsa. I hops. Mój złoty żołądź, let's go! dwanaście już mamy chyba, także będziemy mogli zaraz blokować, ale chcę te, te kotlety znaleźć, gdzie one są? I zgubiłem te kotlety, jak wysadziłem całego grilla. O, jest kotlet jeden. Kobe. No, szkur... Proszę bardzo. Watch belt. No i opasek? Zegarka? O, ale sikor będę miał. Ja pierniczy, jaki sikor. I tu mogę autem wjechać w ogóle. O, kotlet jest. Witam. Mam kotleta. Witam. Proszę bardzo. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Gdzie jest jeszcze jeden kotlet? Tak wyjebało go w powietrze, że gdzieś musi być. Ale gdzie? Nie chcę odblokować jeszcze auta, póki kotleta nie znajdę, no. Ten kotlet jednak jest ważny dla mnie, bo go chciałem upiec, gdzieś zniknął. Właśnie przyszedłem trupa ogólnie. Może go gdzieś w kierunku domu wywaliło. Nie w tą stronę, może w drugą stronę go wywaliło. Jeszcze jednego mi tylko brakuje, panie! Oj! Halo? Halo?
<laughs> Tatuś. Father. Chłop ma koszulkę z napisem tatuś i jeszcze do tego kurwa nazywa się tata. Mocny. Aha, i tam on wjechał. Okej. Czyli pewnie jak będę miał samochód, to będę mógł tam sobie wjechać. A i że będzie mi dodał H P, okej. Szukam na razie kotleta. Gdzie jest kotlet, kurwa? Powiesz mi, gdzie jest kotlet? Kobieto, gdzie jest mój kotlet? Gdzie jest mój kotlet? <laughs> Co to kurwa jest? Shooting range? Minefield. Pole minowe. To to dla mnie, człowieku. Ops. Oj, widziałem minę! Uj, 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 nie! Na strzała mnie zabił! <gasps> Nie, ty kurwa. Ej, niszczę cię. Człowieku, niszczę cię szczerze. Jesteś mini-bossem jakimś. Jesteś kurwa rozjebany już. Spokojnie, tylko... Poczekaj, aż tylko znajdę jednego kotleta. Pokaż to. Ja pierdolę. Daj mi te okularki. Jeszcze mogę mieć inne te. Nie, biorę sukienkę. Sukienka jest piękna. Ja pierdolę. Okularki, sukienka. Nie, jak ona biega, pokaż. <laughs> Ojej, ojej, ojej. Nie wierzę w to, co widzę. Jak ona biega teraz z tą sukienką. <laughs> Nie wierzę. Eyebrows. Pokaż to. Pokaż. O to pokaż. Nie mam pojęcia, gdzie będzie to mięso. Przysięgam, nie mam pojęcia, gdzie jest to mięso. O kur... to jakieś kanały są pod. Bomb suit. Nie, dobra, co ty gadasz? Ja pierniczę, jaki mam strój zajebisty. Dobra, biorę samochód. Biorę samochód. Kupujemy samochód. To jest ten moment, człowieku. To jest ten moment. Yo! Nie wierzę. Drive by, drive by! Wow, jaka wy ten, wyskocznie jakie są, co ty gadasz? Normalnie mogę tym wyskoczyć sobie teraz. Potrącę ją. Potrąciłem ją. Jest! Złamałem jej nogę chyba! <laughs> Let's go, szmato. Nara! No nie znajdę tego mięsa, nie ma szans. Nie ma szans, nie znajdę go. I to mogę jeszcze triki na tym robić, pierd... <laughs> No nie wierzę przecież w to. Coral Snake, kurwa? Ja jestem wężem! Mogę do góry? Dziękuję. Skręcę ci kark, szmato. To, co mi zrobiłeś. Gdzie jest ta strzelba, kurwa? <laughs> Mam shotguna! Co teraz? Odwróć się. Egzekucja.
Let's go! Jesteś mój śmieciu. Let's go. Dog filter. Nie pier... że na photo mode normalnie filtr teraz pieska. Nie, muszę to zobaczyć, muszę to zobaczyć, poczekaj. Nie wierzę przecież w to, co widzę. Dobra widzowie, to na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobała wiewiórka z bronią. Jeżeli tak, zostawcie lajka, napiszcie w komentarzu, co sądzicie o grze. Jeżeli chcecie jej więcej na kanale, dajcie też znać w komentarzu. Z chęcią <laughs> nagram jeszcze drugą, może trzecią część, w zależności ile jeszcze jest kontentu w tej grze. Dajcie znać w komentarzu. Tyle ode mnie, zostawcie, jak powiedziałem, suba, bo już niewiele brakuje do miliona. I, i co? I, no i tyle ode mnie. Coś pięknego to jest po prostu to, co tutaj przeżyłem. Mam nadzieję, że wam się podobało również. Do usłyszenia i, i trzymajcie się. Pa, cześć. Co jest? Gołymi łapami go zabiłem. Łapkami go gołymi zabiłem. Co ty pierdolisz?